Rolnicy zorganizowali protest w Warszawie, przynieśli steki. Kolejne protesty będą organizowane w całej Polsce. Frekwencja podczas protestu niemieckich rolników zaskoczyła negatywnie. Wczoraj w Warszawie odbył się protest rolników sprzeciwiających się podpisaniu umowy Unia-Mercosur. Apelują do premiera Donalda Tuska oraz komisarza Janusza Wojciechowskiego o zablokowanie tego niekorzystnego porozumienia. Podpisanie umowy Mercosur doprowadzi do tragicznego upadku wszystkich gospodarstw rodzinnych w Europie, alarmują rolnicy. 25 listopada w Warszawie przed przedstawicielstwem Komisji Europejskiej odbył się protest rolników. Data demonstracji była symboliczna, ponieważ w tym samym miejscu ustępujący komisarz do spraw rolnictwa, Janusz Wojciechowski, podsumowywał 5 lat swojej pracy. Manifestację zorganizował Ruch Gospodarstw Rodzinnych, reprezentujący rolników z Podlasia, Mazowsza, Warmii i Mazur. Uczestnicy ostrzegali, że umowa o wolnym handlu z krajami Ameryki Południowej zagraża przyszłości polskiego rolnictwa. Na unijny rynek mogą trafić masowo produkty rolne z Brazylii, Argentyny, Urugwaju i Paragwaju, które nie spełniają rygorystycznych standardów obowiązujących w Unii. Ich niższa cena może doprowadzić do utraty konkurencyjności przez europejskich rolników. Protestujący zaapelowali o natychmiastowe działania, zablokowanie umowy zarówno przez polski rząd, jak i przez komisarza Wojciechowskiego. Rolnicy pojawili się z wymownymi transparentami, na których można było przeczytać hasła takie jak żywność z Mercosuru to GMO, antybiotyki, hormony wzrostu, glifosat. Tym chcesz karmić swoje dzieci? Polskie rolnictwo zginęło śmiercią męczeńską w wyniku umowy Unia-Mercosur. Czy Mercosur równa się koniec gospodarstw rodzinnych w Unii? Protestujemy przed siedzibą Komisji Europejskiej, w której rodzą się szkodliwe pomysły. To one doprowadzą do zniszczenia i zaorania polskiego rolnictwa. Podpisanie Mercosuru sprawi, że wszystkie gospodarstwa rodzinne w Europie zginą śmiercią tragiczną. Nie mamy szans konkurować z korporacjami i agroholdingami z Ameryki Południowej, mówi tygodnikowi poradnikowi rolniczemu Konrad Krupiński, wiceprezes Warmińsko-Mazurskiego Związku Hodowców Bydła Mlecznego. Rolnik zauważa, że przedsmak problemów, jakie mogą nadejść po podpisaniu umowy z Mercosurem, był widoczny już po wybuchu wojny w Ukrainie, kiedy polski rynek został zalany tańszym zbożem z importu.
Znajdujemy się w Warszawie pod przedstawicielstwem Komisji Europejskiej. Dzisiaj nastąpi oficjalny briefing prasowy komisarza do spraw rolnictwa Janusza Wojciechowskiego, który podsumuje swoje 5 lat kadencji. My jako rolnicy przyjechaliśmy dzisiaj protestować przed Komisją Europejską, w której powstają kolejne chore pomysły, które chcą zniszczyć i zaorać europejskie, nie tylko polskie, ale europejskie rolnictwo. Umowa, podpisanie Mercosuru Spowoduje to, że my wszyscy gospodarstwa rodzinne w kraju, jak i w Europie umrzemy śmiercią tragiczną, bo nie mamy szans konkurować z korporacjami, z agroholdingami, jak nie z Ukrainy w tamtym roku, gdzie została rozpierdzielona granica jak drzwi do stodoły, tak teraz wprowadza nam się Mercosur. Z agroholdingami z Argentyny, z Brazylii, gdzie mogą stosować substancje zakazane od 20-30 lat w Unii Europejskiej, mogą stosować GMO, wycinana jest Amazonia, a Unia mówi nam o ratowaniu planety. To jest jedna wielka hipokryzja. Tak naprawdę Unia Europejska chce na nas, europejskim rolnictwie, zrobić dla niemieckich korporacji biznes i francuskich, które sprzedadzą swoje samochody, technologie do krajów Mercosuru, a stamtąd zostanie przywieziona wołowina, drób, soja, kukurydza, która jest produkowana nie w standardach takie, jak obowiązują w Unii Europejskiej, gdzie tyle lat Unia Europejska mówiła, że najważniejsze jest bezpieczeństwo żywnościowe, konsument, jakość żywności, gdzie wpuszcza na nasze rynki towar niespełniający żadnych standardów, które nas obowiązują, europejskich rolników. Przyjechaliśmy tutaj się przeciwstawić. Tak naprawdę wszyscy mówią, że nie tylko Polacy, Francuzi, inni narody, rolnicy strajkują, protestują. Tak naprawdę jesteśmy znowu zmuszeni do tego, żeby wyjść na drogi i walczyć o przyszłość swoich gospodarstw, ale najważniejsze o europejskich konsumentów, żeby nadal mogli jeść zdrową, polską żywność, którą tak naprawdę jest naszym towarem eksportowym. Jest nam niezmiernie przykro, że rząd do tej pory nie wydał oficjalnego stanowiska, że przeciwstawia się umowie z Mercosurem. Francja przyjechała do Polski, Ministerstwo Rolnictwa wyraziło, że się sprzeciwia tej umowie, że to jest szkodliwe dla polskiego, europejskiego rolnictwa, ale nasz premier jest, nie wiem, milczy. A mówi, że żyjemy w uśmiechniętym kraju, w uśmiechniętym Polsce, uśmiechniętej koalicji, że on wszystko ogarnia, ma takie kontakty z Unią Europejską, z Ursulą von der Leyen, miał załatwić tiry pieniędzy z KPO i gdzie to są pieniądze? Gdzie jest zablokowanie umowy, która zniszczy polskich obywateli? To jest premier naszego kraju? On służy dla nas, obywateli. Jeżeli rolnicy, ministerstwo mówi, że to jest szkodliwa ustawa, on do tej pory nie potrafił zwołać konferencji, oficjalnie powiedział, że będzie blokował i położy, nie wiem, swoją głowę, że nie dopuści do podpisania umowy z Mercosurem, ale niestety ważniejsze chyba są interesy wielkich korporacji niż obywateli kraju i ciepłe posadki. Dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy. Mamy transparenty, przykład wołowiny, która przyjedzie. No jest nas mało, to jest delegacja, proszę pani, tak naprawdę jeszcze większość z nas w polu pracuje i nie możemy sobie pozwolić tak jak nasi dygnitarze. My tu przyjechaliśmy wszystko marnując swój czas, zostawiając zwierzęta, krowy, ktoś musiał nas zastąpić, żeby tu przyjechać.
Rolnicy alarmują, że są zobowiązani do przestrzegania rygorystycznych wymogów dobrostanowych i proklimatycznych, co wymaga od nich dużego wysiłku i kosztów. Czują się jednak oszukani, gdy na unijny rynek wpuszczana jest żywność produkowana w krajach o znacznie niższych standardach.
Dostosowujemy się do coraz wyższych standardów. Wszystko jest rejestrowane, a nasze gospodarstwa podlegają ciągłym kontrolom różnych instytucji. Tymczasem Unia Europejska chce podpisać umowę, która pozwoli importować żywność z krajów, gdzie żadne normy praktycznie nie obowiązują, mówi Wojciech Chrostowski, rolnik z Podlasia i producent mleka, w rozmowie z tygodnikiem Poradnikiem Rolniczym. Rolnik podkreśla również, że umowa Mercosur ujawnia sprzeczności w polityce Unii. Unia walczy ze śladem węglowym, a jednocześnie pozwala na import żywności, która będzie transportowana przez pół świata. To czysty paradoks, zauważa.
Jesteśmy tutaj po to, żeby wyrazić nasz sprzeciw przeciwko temu, co się dzieje, bo od 20 lat jesteśmy w Unii Europejskiej, przystąpiliśmy do tej międzynarodowej organizacji i cały czas politycy, przedstawiciele władzy nakładają na nas coraz to nowe obowiązki, argumentując to celem ochrony bezpieczeństwa żywności, dobrem obywateli, tak żeby nasza żywność miała coraz wyższą jakość i my cały czas bardzo dzielnie się tych wszystkich nowych wymogów coraz to dostosowujemy, zwiększamy wszelkie standardy, a to dobrostanu, a to ochrony pasz. Wszystko jest rejestrowane, ciągle poddajemy się jakimś kontrolom, przychodzą z przeróżnych instytucji do nas kontrole, a teraz coraz głośniej się mówi, że podpisze się umowę na import żywności z krajów, które żadnych standardów tak naprawdę nie spełniają. Powszechnie tu media, wszyscy politycy głoszą, że walczymy ze śladem węglowym, płacimy drogo za prąd. No i gdzie ten ślad węglowy, jak żywność miałaby płynąć przez pół świata?
Czy wy nie czujecie się oszukani?
Tak, czujemy się bardzo mocno oszukani, to jest perfidne oszustwo, ponieważ u nas sztucznie podraża się koszty produkcji przez wprowadzanie coraz to nowych wymogów i podatków klimatycznych, a drugą ręką już zrobiono już tam taki numer, otwarto te granice z Ukrainy, gdzie tam też żadne te obostrzenia nie dotyczą, a teraz jeszcze chce się iść dalej, chce się otworzyć jeszcze Amerykę Południową. No, naprawdę to jest perfidne oszustwo, bezczelne, które chce się zrobić nie tylko nam, rolnikom, ale wszystkim konsumentom, bo także jako rolnicy też jesteśmy konsumentami. I my mamy tę świadomość i byśmy chcieli, żeby to dotarło również do społeczeństwa, czym władza chce ich karmić. No już w tej chwili przyjeżdża do Polski 6 milionów warchlaka z Danii, no i gdzie ten ślad węglowy? Jak to wygląda, jak tak można? Gdzie Polska do tej pory była eksporterem, mamy tyle paszy, mamy gdzie to skarmiać, jak ta polityka jest prowadzona? Tak się nie robi, to jest bardzo brzydkie działanie, bezczelne na zniszczenie naszych narodowych producentów, naszych rolników, ludzi, którzy tutaj od pokoleń prowadzą te gospodarstwa i dzięki tym rolnikom tej żywności ta Polska Przetrwała tyle lat, bo żywność to jest zawsze to jest podstawa, to jest jeden z filarów obronności kraju. Są trzy filary bezpieczeństwa państwa, jest energetyczne, militarne i żywnościowe. I my chcemy ten filar żywnościowy zachować. Nie może być tak, że oni będą nas gnębić kosztami, a my się poddamy. Nie poddamy się.
Rolnicy wyrażają obawy, że po podpisaniu umowy ceny bydła mogą drastycznie spaść, co uderzy w ich dochody.
Chodzi o to, żeby nasz premier nie podpisał tej umowy, żeby ona nie weszła w życie, gdyż jest wielkim zagrożeniem dla polskiego rolnictwa. Ja jestem hodowcą bydła mlecznego, koledzy też są hodowcami bydła mlecznego bądź mięsnego i to dla nas jest wielkie zagrożenie, gdyż Ameryka Południowa produkuje bardzo dużo mięsa wołowego, które będzie dla nas zagrożeniem.
To, co pani jakoś sama pani wie, najbardziej leniują osoba. Nie ma tak naprawdę wszystko jedności. Partie mówię, też to wszystko społeczne rolnicy.
Ich nie obejmują żadne restrykcje, żadne normy. Będą konkurencyjni cenowo wobec naszych produktów, także nie powinniśmy tego podpisywać, gdyż jak zwykle rolnicy europejscy mają jakieś duże wymagania narzucone, a reszta świata w ogóle nie ma takich wymagań i dlatego to nie powinno wchodzić w życie, bo jakby jesteśmy od razu na przegranej pozycji.
Kiedyś za samoobrony nie było internetu, nie było Facebooka, nie było Twittera, było hasło strajk, blokada, wszyscy jechali. I mieli trzody, to było. Teraz tak, mamy social media, a tak naprawdę nie, ale ludzie są podzieleni tak. A to mleczacze, a to zbożacze, a to świniarze, a to mnie nie obchodzi.
Jak to wpłynie na pana gospodarstwo?
Mi jest dobrze.
Gdyby ta umowa została podpisana, to co wtedy się dzieje?
Nie myślą, że jak za chwilę nas nie będzie, to tego zboża nikt nie kupi paszowego.
No na pewno będę stratny przy sprzedaży bydła, mięsa wołowego, gdyż to będzie się wiązało ze spadkiem cen.
Jak krów nie będzie i trzody. Trzody już nie ma. Robiłem studia, było 22 miliony trzody w kraju.
No nie ukrywajmy, na pewno tym się to zakończy.
Dopiero tak naprawdę klucz kontraktowy.
W sumie można powiedzieć, że to jest po to robione, żeby zniszczyć europejskie rolnictwo.
15 teraz lat minęło, 90% to wszystko albo przywiozło z Danii.
Dlatego tutaj też chcemy pokazać swój sprzeciw przed delegaturą Unii Europejskiej, bo to jakby Unia Europejska negocjuje tę umowę i narzuca innym krajom, żeby podpisać ją i żeby to weszło do realizacji.
Ale proszę pani, właśnie pani to wie. A ilu konsumentów w mieście nie wie, jak są oszukiwani? Ja sprzedaję krowy.
Fit Farmer wytłumaczył, na czym polega paradoks tej umowy.
Dokładnie rok temu opowiadałem Wam o zbożu zza wschodniej granicy, które zalało nasz polski i europejski rynek. Niestety to zboże jest na naszych stołach, jemy makarony, jemy mąkę z tego oraz inne produkty. Nasze zwierzęta również karmione są tymi paszami, które stamtąd przybyły. A co najważniejsze, i opowiadałem Wam to ja i wielu innych rolników, zboże z tamtej okolicy świata jest totalnie innym zbożem, jak my mamy tu. Stosują tam chemię, której tutaj nie wolno, stosują pestycydy, norm w ogóle nie ma żadnych, a jeszcze w dodatku dzieje się tam wiele innych rzeczy. I opowiadałem Wam, że my rolnicy nauczyliśmy się z tym żyć. Okazało się, że zboże w naszym kraju się nie opłaca, skupy padają, więc wymyśliliśmy, że tanie zboże będziemy przepuszczać przez krowy i produkować wołowinę, jajka, drób i tak dalej, żeby sobie poradzić z tą sytuacją. No i sobie poradziliśmy. Co mamy teraz? Dokładnie mija rok, a Unia Europejska chce podpisać umowę handlową z Mercosurem. Mercosur to są kraje również takie same jak Ukraina. Tam też nie stosuje się żadnych norm, mięso jest modyfikowane, można dawać w paszy genetycznie modyfikowane komponenty. Również stosuje się praktykę hormonalną, która tutaj jest zabroniona. I jeżeli my z tym nic nie zrobimy jako obywatele, nie tylko rolnicy, Za chwilę to mięso, również jak i to zboże, będzie na naszych stołach. I teraz najważniejsze. Często mówicie, przecież możesz się przebranżowić. Oczywiście macie rację i to już się też dzieje. Rolnicy dzielą działki, sprzedają swoją ziemię, którą kochali, bo nie mają wyjścia. I teraz powiem wam jedną rzecz. Jak ta ziemia się sprzeda, deweloperka rozbuduje się na tych ziemiach, w naszym kraju nie będzie rolnictwa. Jak w naszym kraju nie będzie rolnictwa, to tamte wszystkie kraje podniosą ceny o 1000% do góry, a ty przestaniesz, Polaku, jeść mięso i to, co zawsze ci smakowało. Elo!
W piątek, 29 listopada, w Sieradzu odbędzie się protest zorganizowany przez Związek Rolniczy Orka. O godzinie 9 rolnicy wyruszą ciągnikami z podsieradzkiego Smardzewa. Przejadą przez miasto, a akcja potrwa do godziny 16. Musimy znów upomnieć się o swoje prawa. Rząd nie podejmuje żadnych działań, a Unia Europejska chce nas pogrążyć, forsując niekorzystną umowę. Protestujemy przeciwko niszczeniu małych gospodarstw, z których pochodzi najzdrowsza żywność. Obecnie są one wyniszczane przez nieudolną politykę i wyśrubowane normy środowiskowe. Ceny w skupie są takie jak 20 lat temu, podczas gdy koszty produkcji wzrosły wielokrotnie, mówi Jarosław Zaręba ze Związku Rolniczego Orka w rozmowie z portalem. Zaręba zaznaczył, że piątkowy protest ma charakter ostrzegawczy, ale jeśli rząd nie podejmie konkretnych działań, rolnicy są gotowi zaostrzyć swoje działania. Z kolei na 30 listopada zaplanowano protest rolników w Nowym Mieście nad Wartą. Demonstracja odbędzie się bez blokowania dróg, a jej celem będzie przede wszystkim wyrażenie niezadowolenia. Protesty będą się nasilać, to nieuniknione. Rolnicy muszą bronić się przed Mercosurem, ustawą łańcuchową i Zielonym Ładem, powiedział organizator strajku w rozmowie z tygodnikiem Poradnikiem Rolniczym. Kolejny większy protest odbędzie się 3 grudnia w Elblągu. Od godziny 10 rolnicy planują przejazd ciągnikami przez miasto. Damian Murawiec z ruchu Młodych Farmerów i Ogólnopolskiego Oddolnego Protestu Rolników podkreśla, że główne postulaty to sprzeciw wobec umowy Unia-Mercosur, projektu ustawy łańcuchowej oraz zakazu hodowli zwierząt futerkowych. Tym razem będzie mniej blokad dróg. Chcemy skupić się na edukacji społeczeństwa i uświadomieniu zagrożeń, które dotkną nie tylko rolnictwa, ale również konsumentów, zaznacza Murawiec. Dodaje, że forma protestu jest jeszcze w trakcie ustalania. W minioną sobotę bawarskie stowarzyszenie Hand in Hand für unser Land zorganizowało w Berlinie protest rolniczy przeciwko polityce rolnej rządu koalicji sygnalizacji świetlnej. Organizatorzy zapowiadali udział tysięcy demonstrantów i setek traktorów, jednak frekwencja znacznie odbiegała od oczekiwań, informuje Agrar Heute. Pod Bramą Brandenburską, gdzie odbyła się demonstracja, policja naliczyła zaledwie 23 traktory i kilkuset uczestników. Wydarzenie nie zyskało poparcia największych organizacji rolniczych w Niemczech, co mogło wpłynąć na ograniczone zainteresowanie ze strony rolników.
Związek zrzesza głównie drobnych rolników i rzemieślników, a jego działalność kojarzona jest z niemiecką ultraprawicą. Podczas protestu w Berlinie pojawiły się transparenty z hasłami takimi jak „Miłość do ojczyzny to nie zbrodnia” oraz „Światła muszą zgasnąć”. Jednak, jak zauważają komentatorzy, rolnicy stanowili zdecydowaną mniejszość wśród uczestników, co może wskazywać na ograniczone wsparcie w branży rolniczej. Niska frekwencja na proteście nie oznacza jednak, że niemieccy rolnicy są zadowoleni z polityki rządu i sytuacji w rolnictwie. Wręcz przeciwnie, może to świadczyć o braku pełnego zaufania do organizatorów protestu. W obecnej sytuacji politycznej wielu obawia się oskarżeń o próby destabilizacji kraju, co wpłynęło na decyzję o nieuczestniczeniu w wydarzeniu. Z doniesień mediów branżowych wynika, że rolnicze protesty w Niemczech faktycznie wiszą w powietrzu, choć mogą się odbyć pod inną egidą. Niedawno masowymi wystąpieniami zagroził duży związek Rolnictwo łączy ludzi. Liderzy tej organizacji wezwali partie i polityków ubiegających się o mandat w nadchodzących przedterminowych wyborach, by wcześniej przedstawili konkretne programy ratowania niemieckiego rolnictwa, strategię przywrócenia jego konkurencyjności oraz utrzymania bezpieczeństwa żywnościowego w kraju, informuje bawarski tygodnik rolniczy. Związek przypomniał również postulaty, które nie zostały zrealizowane przez upadły rząd, takie jak zwrot akcyzy za olej napędowy do traktorów, oznaczanie pochodzenia żywności, umowy przedprodukcyjne z mleczarniami i firmami skupowymi, redukcja biurokracji w rolnictwie oraz radykalna zmiana w zarządzaniu populacją wilków. Organizacja podkreśliła, że te żądania rolników wciąż pozostają aktualne. Zarząd związku skrytykował także obecny rząd federalny, który według nich reprezentował głównie interesy dużych spółek rolnych, sieci handlowych i koncernów spożywczych, a nie niemieckich rolników. Niezadowolenie niemieckich rolników rośnie z dnia na dzień, ponieważ mimo upadku koalicji rządzącej nie widać zapowiedzi zmian w dotychczasowej polityce rolnej. Ostatnie propozycje dotyczące zmian w opodatkowaniu gospodarstw oraz podniesienia składek za ubezpieczenie rolników tylko dolały oliwy do ognia. Mimo narracji promowanej przez ogólnoniemieckie media, stosunek niemieckich rolników do umowy handlowej z krajami Mercosur wcale nie jest tak pozytywny. Wielu rolników podziela obawy wyrażane przez swoich francuskich i polskich kolegów, którzy obawiają się zalewu unijnego rynku tańszą produkcją z Ameryki Łacińskiej. Rolnicy są zdziwieni kolejną dzierżawą ziemi rolnej przez Top Farms.
Solidarność Rolników Indywidualnych. Panie ministrze, 2900 hektarów po spółce Top Farms, które miały trafić do kombinatu w Kietrzu na jeden sezon, tylko na jeden sezon, są ponownie obsiewane. Nie dotrzymujecie słowa jako ministerstwo. Ministrze Siekierski, ministrze Kołodziejczak, dlaczego grunty, które miały trafić do rolników, są nadal obsiewane przez kombinat rolny Kietrz?
Tutaj prowadzone są prace mulczerem. Te grunty również miały trafić do rolników. Dlaczego ziemia nie trafia do rolników indywidualnych? Rolnicy indywidualni na tą ziemię czekali 30 lat. Panie ministrze Siekierski, czy pan coś jeszcze może w Ministerstwie Rolnictwa, czy już całkowicie nic? Ministrze Kołodziejczak, stałeś na ulicach z rolnikami, teraz jesteś po drugiej stronie. Gdzie jesteś? Dlaczego nie interweniujesz? W dniu jutrzejszym rolnicy blokujemy wszystkie maszyny rolne, które wykonują pracę na gruntach, które miały trafić na przetargi do rolników indywidualnych. Czekamy na przyjazd dyrektora KOWR-u. Skąd taka decyzja?
Dajcie znać w komentarzu, czy pojawicie się na zapowiadanych przez rolników protestach w całej Polsce. My z pewnością będziemy dla Was relacjonować te wydarzenia. Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.